Trzeba mocno przyspieszyć przede wszystkim wdrażanie ETCS-u na pojazdach, bo to jest bazą, żeby wdrożyć ETCS na gruncie. I wtedy jak mamy już jedno i drugie, musimy też, będziemy mieli bezpieczeństwo. Ale nie ma czegoś takiego, że najpierw wdrożymy ETCS na pojazdach, a dopiero później na gruncie. No bo po co tym pojazdom ETCS, jak nie mają po czym jeździć? Po co na gruncie ETCS, jak nie ma kto jeździć z tym ETCS-em? Trzeba to robić jednocześnie, a kwoty są nieduże, żeby to zrobić, tak? Dlatego my bardzo promujemy system ETCS L1, że to by niesamowicie przyspieszyło wdrożenie ETCS-u w skali sieci. Tak? Natomiast to nie jest panaceum na wszystko, to nie jest rozwiązanie wszystkich problemów sieci, bo niektórzy powiedzą, że ETCS nie rozwiązuje wszystkich problemów bezpieczeństwa. Owszem, nie rozwiązuje, ale zdecydowanie podwyższa bezpieczeństwo, tak? Te pociągi, które już będą miały zabudowane ETCS on board, będą już jeździły bezpiecznie. Wdrożenie masowe systemu ETCS Limited Supervision bardzo by wpłynęło pozytywnie również na systemy Full Supervision, tak? Bo można by było je zabudowywać na liniach głównych, wręcz trzeba, takie mamy wymagania wręcz stawiane przez Unię Europejską, że one muszą być zabudowane na wszystkich sieciach TEN-T, tak? Więc tu nie mamy wyjścia. Do 2040 roku musimy się na głównych sieciach pozbyć urządzeń klasy B, czyli inny pociąg niż z ETCS-em na te sieci nie wiedzie. Więc tu nie ma wyjścia. Pociągi będą musiały zostać wyposażone w system ETCS, a tylko handicapem z tego, że one zostaną wyposażone w ETCS, jest zainstalowanie również LSA na sieciach pobocznych, tak? Wtedy ten sam pociąg, ta sama lokomotywa, która będzie musiała pojechać po sieci TEN-T wyposażona w ETCS, będzie jechała równie bezpiecznie po liniach kolejowych pobocznych.